Zobaczmy.
Coś kurwa nie działa, już widzę po jego minie, że coś jest nie tak.
No.
No działa!
Działa!
Działa! Działa! Czyli śmigło zbudowane nowe działa, pięknie. Ej, Szymon, gdzie myślisz, że będziesz się zbijał w powietrze? Gdzieś tam, nie?
Tu dużo słabsze jest to śmigło, co jest teraz, bo tamto poprzednie było takie, że jak dodawałem chociaż trochę gazu, to on już wypał do przodu. A tutaj dałem bardzo dużo i nie było, więc będę się mega daleko napędzał. Volant powinien być skierowany do przodu i w lewą stronę. Wsadź nogę na fotel, o. A teraz przez fotel przełóż.
Tu mi dupa pęknie, ma.
Dawaj, no właśnie. A to tutaj sobie stań nogą może, co?
Daj zegarek.
Ten chłop się za damkiem bił.
Ale wyjeb... Patrz to, patrz. On się... Żebyś nie rozjebał kurwa bungee wozu.
Ten chłop się przed chwilą bił za damkiem, on nie umie wejść do helikoptera.
Bo mam nadwagę, nie mam trzysta kilo, ty.
Ja schudłem specjalnie dla ciebie, wiesz, żeby to poleciało. Bardzo delikatnie nogami, lewo, prawo, bo on...
A co to jest?
To są, to są twoje skręcania. Znaczy...
Kac?
Na chuj kas.
Chuj ci kask.
Nie dodawaj w ogóle tego gazu, on się powinien popchnąć trochę.
Tu odkładziesz nogi, masz połamaną nogę. Tu nic nie ma, tu nie ma się czego chwycić. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma nic.
I nie mogło być, bo by było za ciężkie i już by była dupa. Już by nie było L sto piętnaście.